Miałam tą rozmowę z rekruterką i zajęło mi to, uwaga, dwie godziny. Dlaczego ja? Dlaczego ja nie ogarniam? Ten poniedziałek to będzie trochę rozjechany, bo właśnie wracam z urzędu, jest godzina jedenasta trzydzieści. Jeszcze trzeba do Krakowa wrócić. A jeszcze za chwilę, za chwilę, za półtorej godziny mam mieć dzwonkę z jedną rekruterką, więc zobaczymy. To na razie tak wstępna, taka wstępna rozmowa. Odzywam się do Was już na wieczór, w Krakowie już będąc. Miałam tą rozmowę z rekruterką. Generalnie spoko. Gdzieś koło środy, czwartku mam dostać link do zadania testowego. No, takiej rekrutacji online. Zadanie godzina albo półtorej godziny na wykonanie. Um, tydzień czasu na podejście do niego, więc, więc będę miała chwilę, żeby się przygotować. Jeśli przejdę, to potem są trzy rozmowy rekrutacyjne, więc sporo. Natomiast zobaczymy. E, jakoś specjalnie się nie nastawiam, bo test jest na takiej stronie, którą ja już kojarzę i ona jest bardzo ciężka do przejścia, przynajmniej w moim odczuciu. No, zobaczymy. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to trudno. A tak poza tym to no jest godzina dwudziesta. Zbieram się, żeby jeszcze coś porobić, ale chyba w pierwszej kolejności muszę oczy poćwiczyć, bo w ostatnim czasie tego ćwiczenia było bardzo mało i mam wrażenie, że odnotowałam jakiś regres. Nie wiem, czy to kwestia innego otoczenia, innego światła, może inny długopis też. Bo ćwiczyłam to na długopisie takim strasznie jasnym, szarym, a robiłam zazwyczaj to na ciemnym, ciemnogranatowym. Nie wiem, czy te kolory mają znaczenie, ale wydaje mi się, że troszkę tak. Natomiast idę sobie poćwiczyć. Będę mogła dzisiaj trochę dłużej posiedzieć, coś porobić, yy, chociaż wolałabym iść wcześniej spać. Yy, ale teoretycznie mogę, bo jutro miałam mieć rano terapię, ale mam odwołaną niestety. Trochę szkoda, bo ze względu na nią i na fizjoterapię w środę w zasadzie zostałam teraz w Krakowie, bo miałam z Bartkiem do rodziców jechać. Także tak, Bartka teraz nie ma, ja w środę do niego jadę. Także trochę głupio, ale no trudno. Jutro jeszcze po południu jestem umówiona z koleżanką, więc tak czy siak i tak bym była w Krakowie, więc no trudno. Jedna terapia jak mi wypadnie, to jeszcze nie jest źle, chociaż szkoda, bo miałam temat fajny. Także lecę, lecę sobie poćwiczyć oczki i myślę, że widzimy się jutro. Bo ogólnie jak mam to ćwiczenie, mam te dwie sówki tutaj i tak jak w poprzednim filmie opowiadałam, że trzymam to czterdzieści centymetrów od twarzy, pomiędzy dwoma sówkami, między kartą a twarzą trzymam długopis, patrzę na długopis i tu na środku mam zobaczyć trzecią sówkę. No to jedyne, co ja jestem w stanie zobaczyć, to to mi się rozdwaja.
To mi się rozdwaja i tak faktycznie ma być. I, i na ten moment nic więcej się nie dzieje, ale jakoś parę dni temu już zaczynałam widzieć, że te rozdwojone kółka zaczynają mi tworzyć takie dzióbki tutaj i tu. Tak minimalnie, tak jakby to się miało przesunąć za jakiś czas. Ale od tamtego czasu już tego nie widzę i, i właśnie to mam na myśli, mówiąc, że zauważam regres w tych moich ćwiczeniach, no bo zobaczyłam to raz, dwa, może trzy razy, a potem już nie. Em, te dzióbki <laughs> na środku, przy środku, przy tych kółkach. Muszę, muszę wrócić do ćwiczenia więcej niż raz dziennie. Zdecydowanie. Czy ja się przed chwilą popłakałam, bo mi nie wychodzi? Bo próbuję ćwiczyć i mi nie wychodzi? Być może? Nie wiem, jakaś nerwowa jestem ostatnim czasem. Ogólnie teraz jak byłam w domu od soboty, to wpadłam na super pomysł, że pokażę to mojej rodzince, żeby sobie spróbowali to zrobić. Na takiej zasadzie, patrzcie, jakie fajne. Um, I wszyscy oprócz jednej osoby w zasadzie zobaczyli to trzecie kółko i, tu na, i to na poziomie środkowym, czyli tym. Zobaczyli je po dwóch sekundach, w zasadzie od tak już. I może to nie był do końca dobry pomysł, bo niby wiem, że to jest zupełnie inna sytuacja, że oni po prostu widzą obuocznie, a ja nie potrafię widzieć obuocznie. Ja tego widzenia nie mam i zajmie mi trochę, żeby to wyćwiczyć, ale chyba, chyba mi weszło to na banie. I w zasadzie od momentu, jak im to pokazałam, ja widzę to gorzej niż widziałam wcześniej. W sensie cokolwiek, co tam się dzieje, jak ja na to patrzę. I zastanawiam się, na ile to nie jest już kwestia psychologiczna, że ja trochę, nie chcę powiedzieć, że się poddałam, ale chyba mi bliżej w ten kierunek. Zastanawiam się, po, po co ja im to pokazywałam. Kiedyś było pytanie do Q and A, jak przestałam się porównywać z innymi. I ja tam mówiłam, że nie przestałam. Staram się po prostu skupiać na tym, co ja umiem i robię dobrze. Tak tutaj chyba mi weszło porównywanie się.
I takie poczucie, dlaczego ja? Dlaczego ja nie ogarniam? Dlaczego ja tego nie widzę? Dlaczego ja to muszę ćwiczyć? I dopóki będę w tym trybie, to nic nie ruszę do przodu. Więc wypadałoby się ogarnąć. Jakoś. Miał być vlog standardowo z szukania pracy i robienia rzeczy pod szukanie pracy, ale zajęłam się tym. W ogóle wstałam dzisiaj dziewiąta trzydzieści. Przesypiałam emocje. Życie. Ale, ale tak, wstałam i, i pogadałam trochę z kuzynką przez telefon znowu. Yy, zjadłam śniadanie i zabrałam się za ćwiczenia i nawet stwierdziłam, że to jest dobry pomysł, żeby zadzwonić do mojej okulistki i zapytać, czy to, co robię, to na pewno jest dobrze i czy te oczy, które mi łzawią, to jest normalne. I się okazuje, że tak, że to jest normalne, że nawet może mnie głowa boleć przy robieniu tych ćwiczeń, ale żeby to utrzymywać i żeby ćwiczyć i żeby robić i za jakiś czas będzie lepiej. Więc y, dostałam nową y, dawkę motywacji. Jest dobrze. Myślę, jeszcze sobie chwilę poćwiczę i zrobię przerwę i, i zabiorę się za rzeczy związane z pracą. Z szukaniem pracy. Znowu dzisiaj spałam do oporu, bo jest dziesiąta trzydzieści. A ja dopiero się obudziłam. O trzynastej wychodzę na fizjoterapię i potem prosto już jadę do Bartka, więc w zasadzie pewnie nic już nie zdążę zrobić. Teraz się muszę spakować, posprzątać, wynieść śmieci i zebrać się w ogóle. Laptopa biorę ze sobą. Wczoraj też miałam trochę e, załamanie nerwowe. Ciężki jest ten tydzień. Ciężki jest ten tydzień, mało nagrywam, mało, mało będzie w ogóle w tym vlogu, bo, bo to jest prawdopodobnie ostatni moment, w którym nagrywam cokolwiek, bo potem jak będę u Bartka, to nie będę nic nagrywać, chyba że się odezwę na jakimś spacerze czy coś. I potem dopiero w niedzielę podsumowania. Taka sytuacja. Wczoraj jedyne co zrobiłam, to załatwiłam parę rzeczy pod szukanie pracy, w sensie takich formalności. Prawdopodobnie załatwi się na jedno szkolenie, więc musiałam w tym kierunku test wiedzy wypełnić i to w zasadzie było tyle przez cały dzień. Musiałam się doprowadzić do porządku, więc, więc tak wyszło. Jednak odzywam się w piątek. Udało się. I taki mały update'cik. Bo jeśli chodzi o środę, to w sumie nic nie zdążyłam zrobić, bo jak dojechałam już do rodzinki, no to sobie siedziałam z rodzinką, już, już nie siedziałam przy niczym. Ech, ale to stromo jest. Wczoraj, w czwartek, z kolei zajęłam się YouTube'em, żeby sobie ponadrabiać wszystko, co tam potrzeba było nadrobić, ale y, poklikałam trochę po LinkedInie. E, wiecie, tam lajki jakieś, whatever.
I oprócz tego zauważyłam, że miałam jedną wiadomość. Ktoś mi wysłał w wiadomości prywatnej linka do, re- do rejestracji na pewien event w Krakowie. Tak o, tak po prostu. Więc postanowiłam, że na ten event się zapiszę. Bo czemu nie? To jest jakoś w drugiej połowie marca. Ale zawsze coś, zawsze... Ale zadyszkę mam. Zawsze coś, myślę, że spoko. Można próbować. E, także sobie pójdę. Jeszcze jakoś teraz mam mieć w przyszłym tygodniu jeden event, więc też spoko. I to było wczoraj tyle, jeśli chodzi o szukanie pracy. Chciałam jeszcze posiedzieć trochę na takiej stronce podobnej do tego, co mam mieć na rekrutacji, bo dostałam już linka do tego zadania wczoraj, więc mam tydzień, żeby się przygotować i to zrobić. Ale wczoraj nie usiadłam do tego już. Usiadłam do tego natomiast dzisiaj. I dzisiaj sobie zrobiłam jedno proste zadanko, a potem stwierdziłam, że trzeba na głęboką wodę zobaczyć, z czym to się je. I zrobiłam sobie trudne zadanko jedno. I uparłam się, że nie będę na razie patrzeć w y, odpowiedzi, w rozwiązania, bo mam dostęp tam na tej stronie do tego. Tylko sobie pomyślałam, że jako punkt honoru muszę zrobić jedno zadanie w całości sama. I zajęło mi to, uwaga, dwie godziny, więc całkiem sporo. Tylko po to, żeby potem się okazało, że można to zrobić dużo prościej, <laughs> jeśli się taką jedną rzecz zna, której nie znałam. Ale i tak jestem z siebie dumna, że mimo to, mimo że długo mi to zajęło, mimo że zrobiłam to naokoło, powiedziałabym, o, tu jakiś domek się będzie budował, no to to zrobiłam. Udało mi się to zadanie rozwiązać. Natomiast <laughs> jedno zadanie zajęło dwie godziny. Ja na teście do rekrutacji będę miała półtorej godziny, prawdopodobnie na trzy zadania. Więc tempo muszę zwiększyć na pewno. Dlatego to jedno zadanko sobie rozwiązałam już sama, a każde kolejne planuję już najpierw podejrzeć rozwiązanie, żeby sobie w tym rozwiązaniu znaleźć czego, coś, czego nie umiem, a potem już robić sama. Wiecie, żeby się po prostu pouczyć, a nie próbować e, rozwiązywać koło na nowo, bo to też nie ma sensu. Więc teraz będę do tego podchodzić trochę inaczej, ale to jak wrócę e, ze spaceru. Jest godzina chyba siedemnasta dochodzi, albo szesnasta trzydzieści.
Coś takiego. Więc jeszcze jest trochę czasu, mogę porobić trochę jeszcze tych zadań, zobaczymy, ile będę miała siłę i będzie mi się chciało. Ale na pewno będę jutro jeszcze przy tym siedzieć.
Dzień dobry w niedzielę, już po powrocie do Krakowa, z miętową herbatką. Podsumujmy sobie ten tydzień. Ten tydzień, który był jednak jednym z trudniejszych dla mnie, ze względu takiego, że trochę mi się nazbierało emocjonalnie w pierwszej połowie tego tygodnia i niestety wyszło jak wyszło, że musiałam się wpierw ogarnąć i dojść do siebie, więc jakoś super dużo w tym tygodniu nie zrobiłam. Jakoś super. W zasadzie mało co zrobiłam w tym tygodniu, bo zrobiłam test wiedzy pod szkolenie we wtorek. W czwartek trochę poklikałam LinkedIna, zgłosiłam się na event, który będzie pod koniec marca, na który link dostałam w D M-ach. W piątek posiedziałam przy leetcode, czy takiej stronce z zadaniami z programowania takimi rekrutacyjnymi. W sobotę też trochę, w sobotę dużo mniej niż w piątek, bo dopiero wieczorem trochę usiadłam i dzisiaj w niedzielę w zasadzie też nic. Więc tego jakoś dużo nie jest. Natomiast jestem wdzięczna sobie, że dałam sobie przyzwolenie na to, żeby odpuścić w tym momencie, w którym czułam się psychicznie gorzej, że się nie cisnęłam, że kurde, muszę robić rzeczy, a nie robię tych rzeczy, bo jestem w złym stanie, tylko podeszłam do tego na takiej zasadzie, dobra, ogarnijmy się w pierwszej kolejności, jak wrócimy na dobre tory, to zaczniemy cisnąć. Także za to jestem sobie wdzięczna i myślę, że mogę też być sobie wdzięczna za klikanie w posty na LinkedInie, bo wydaje mi się, że to trochę przyniosło jakiś efekt, albo to jest zwykły mm, zbieg okoliczności, ale wydaje mi się, że to chyba działa, więc będę to raczej kontynuować. Natomiast widzę, że mam straszne braki w takich właśnie zadankach pod rekrutację programistycznych, no bo to są zadanka na pisanie algorytmów i u mnie to ewidentnie leży. I będę musiała nad tym popracować. Nawet wczoraj gadałam z Bartkiem, zrobił mi <laughs> taki reality check, bo znowu jestem w takim momencie, gdzie mam niedługo rekrutację, a mam wrażenie, że to, co robiłam do tej pory, nie za bardzo przynosi skutek jakikolwiek pozytywny, bo się okazuje, że zaniedbałam coś innego i to coś innego, co zaniedbałam, teraz by mi się przydało umieć, ale że to zaniedbałam, to tego nie umiem. I mówił mi, żebym Skupiła się raczej na pisaniu projektów, ćwiczyła algorytmy, że tak powiem, w praktyce, żebym robiła powiedzmy dwa, trzy zadanka z tego LeetCode'a, te rekrutacyjne tygodniowo, ale nie więcej i skupiała się na projektach. I też bardziej robić projekty niż kursy, bo kurs kursem, ale kurs nie nauczy mnie praktyki tak naprawdę. E, więc mam inną strategię, myślę, na przyszły tydzień. Spróbuję się skupić na projektach. Zobaczymy jeszcze, jak ta rekrutacja, bo czas na rozwiązanie, y, zadania rekrutacyjnego, y, o którym Wam mówiłam wcześniej w tym filmie, będę miała, znaczy mam, y, mam do środy włącznie. Więc na pewno tutaj będę musiała się jeszcze trochę przygotować, ale mam plan na projekt, to znaczy Bartek mi podrzucił plan na projekt, który nauczyłby mnie trochę właśnie, y, pod algorytmy, który, <laughs> w którym mogłabym sobie poćwiczyć trochę algorytmy. E, I jest to gra w życie. Ja Wam może podeślę linka w, w opisie, o co chodzi w grze w życie, bo za długo by to zeszło, żeby to tłumaczyć. Jak ktoś jest ciekawy, to będzie link w opisie. Natomiast wydaje mi się, że to jest bardzo dobry punkt zaczepienia i myślę, że pójdę teraz w tym kierunku. I co? No tydzień jak tydzień. Z początku powiem Wam, że myślałam, żeby nie pokazywać tych moich chwil słabości, ale potem s-, tak myślę, że no mają być to jednak vlogi cotygodniowe i też chcę być w miarę możliwości autentyczna tutaj, na tyle, na ile się da, na ile jestem w stanie. No i uznałam, że, że jednak to zostawię i nie będę tego wycinać. Może akurat komuś się przyda widzieć, że ja też czasem mam momenty załamania nerwowego. <laughs> Nie wiem, ale, ale zostawiam. I, i w zasadzie tyle. No, plan na przyszły tydzień mam. Wiem, co robić. Chcę się teraz skupić, żeby faktycznie siedzieć dużo, dużo więcej przy nauce. Już dogadywaliśmy z Bartkiem, że może zaczniemy robić obiady dzień wcześniej, wieczorem na drugi dzień, żeby mi to dnia nie rozwalało i może trochę bardziej na zmianę. No i co? I zobaczymy, zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Dobrze by było też przypilnować, żeby, żeby raz w tygodniu robić porządny plan posiłków i przegląd, y, wszystkich szafek, mniej więcej przynajmniej lodówki i, y, i lista zakupów, żebym ja co sobotę chodziła na większe zakupy i nie musiała potem się tym martwić w tygodniu. To tak chyba, chyba tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy właśnie takie gorsze momenty, jak pokazuję, to coś Wam to daje, czy lepiej by było to jednak wyciąć. Nie wiem w sumie, jak jest lepiej. Dajcie znać. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i pa pa.